Wyobraź sobie, że wkładasz dłonie w rękawice wypełnione setkami najbardziej jadowitych mrówek świata. I musisz wytrzymać nie minutę, ale całe 10. A kiedy ból ustępuje, wiesz, że nie jesteś już dzieckiem. Dziś zabiorę cię w podróż po 5 zakątkach globu, gdzie wejście w dorosłość nie oznacza tylko urodzin czy papierka z urzędu. Od dżungli Amazonii, przez stepy Etiopii, po odległe wyspy Pacyfiku i duchowe serce Bali, odkryjemy rytuały, które łączą ból, odwagę, wiarę i tradycję w jedną potężną ceremonię. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, poznasz sekrety ukryte za tymi obrzędami, ich mityczne początki, znaczenie dla całych społeczności i niezwykłe symbole, które przetrwały setki lat. A być może odkryjesz też, że każdy z nas, choć w inny sposób, przechodzi swoje własne rytuały przejścia. Zanim jednak wyruszymy w tę niezwykłą podróż, warto zrozumieć, czym tak naprawdę jest rytuał przejścia. Antropolodzy, tacy jak Arnold van Gennep, opisali go jako ceremonię składającą się z 3 etapów: oddzielenia, przejścia i włączenia. Najpierw jednostka symbolicznie odcina się od swojego dotychczasowego życia. Od dzieciństwa, dawnej roli w społeczności czy dotychczasowych obowiązków. Następnie przechodzi przez fazę liminalną, czyli stan pomiędzy. To czas prób, wyzwań i transformacji, w którym dawny status przestaje istnieć, a nowy dopiero się kształtuje. Na końcu następuje ponowne włączenie do wspólnoty, już w nowej roli, jako dorosły, wojownik, mąż czy członek starszyzny. To właśnie te 3 etapy będziemy mogli odnaleźć w każdym z obrzędów, które za chwilę poznamy, niezależnie od tego, czy dzieją się one w amazońskiej dżungli, na sawannie czy w cieniu świątynnych murów. Z tą wiedzą łatwiej będzie dostrzec ukryte znaczenia i głębszy sens tradycji, które często na pierwszy rzut oka wydają się jedynie egzotyczną ciekawostką. W samym sercu amazońskiej dżungli, z dala od cywilizacji, plemię Sateré-Mawé pielęgnuje tradycję, która od pokoleń stanowi bramę do dorosłości dla młodych mężczyzn. Nazywają ją Waumat, próbą odwagi, wytrwałości i gotowości do stania się wojownikiem. Wyobraź sobie, że przed tobą leżą dwie plecione z liści rękawice, a w ich wnętrzu, żądłami skierowanymi do środka, tkwią dziesiątki olbrzymich mrówek Paraponera clavata, zwanych mrówkami pociskowymi. Ich ukąszenie jest uważane za jedno z najbardziej bolesnych na świecie. Ból porównuje się do postrzału z pistoletu i może utrzymywać się godzinami, a czasem nawet całe dni. Zanim rytuał się zacznie, starszyzna ostrożnie usypia mrówki naturalnym środkiem roślinnym, by następnie wpleść je w rękawice. Kiedy młody kandydat wkłada je na dłonie, rozpoczyna się kilkuminutowa próba wytrzymałości. Każda sekunda to palący ogień w żyłach i test siły woli. Ale to dopiero początek.
By uzyskać pełne uznanie, trzeba powtórzyć ten akt nawet 20 razy na przestrzeni miesięcy czy lat. Dla Satere Mawe ból jest nauczycielem. Oczyszcza, hartuje i pokazuje, że nowy wojownik jest gotów znosić cierpienie dla dobra wspólnoty. To nie tylko test ciała, ale i ducha, a opowieści o tych, którzy przeszli Waumat, stają się częścią historii plemienia, przekazywaną młodszym pokoleniom przy ogniskach w środku nocy. Na rozległych, spalonych słońcem stepach południowej Etiopii żyje lud Hamar, znany ze swoich barwnych strojów, misternych fryzur i niezwykłych ceremonii. W ich kulturze mężczyzna nie może się ożenić ani posiadać własnego stada bydła, dopóki nie przejdzie próby zwanej ukuli bula. To rytuał przejścia, który wymaga nie tylko odwagi, ale i równowagi oraz siły. Przez kilka dni cała wspólnota świętuje, słychać bębny, widzi się taneczne kręgi kobiet i mężczyzn, a w powietrzu unosi się zapach pieczonego mięsa i dymu z ognisk. Kandydat, ubrany jedynie w przepaskę biodrową, staje naprzeciw rzędu byków ustawionych ciasno obok siebie. Musi przebiec po ich grzbietach 4 razy, bez upadku. To symboliczne przejście z jednej strony rzeki życia na drugą, z dzieciństwa w dorosłość. W ceremonii uczestniczą też maza, mężczyźni, którzy sami przeszli próbę i teraz pomagają w jej przebiegu. Towarzyszą jej także kontrowersyjne elementy, jak ceremonialne biczowanie kobiet z rodziny kandydata, interpretowane jako gest lojalności i solidarności, choć w ostatnich latach coraz częściej pojawiają się głosy o potrzebie odejścia od tej praktyki. Gdy kandydat pomyślnie pokona 4 przebiegi, staje się pełnoprawnym mężczyzną, zyskując prawo do małżeństwa, posiadania bydła i miejsca w Radzie Starszych. Od tej chwili jego życie i obowiązki zmieniają się na zawsze, a wspomnienie skoku towarzyszy mu już do końca dni. Wzdłuż rzeki Sepik w Papui Nowej Gwinei żyją ludy, dla których krokodyl nie jest tylko zwierzęciem, lecz praprzodkiem, opiekunem i symbolem siły. W tradycji mężczyzn z plemion Karawari czy Latmul młody chłopak nie staje się dorosłym tylko przez wiek. Musi przejść przez skaryfikację, która na zawsze naznaczy jego ciało i duszę. Ceremonia odbywa się w tak zwanym domu duchów, miejscu, gdzie kobiety i dzieci nie mają wstępu, a ściany zdobią maski i rzeźby przedstawiające mityczne istoty. Kandydat kładzie się na matach, a starszy mężczyzna, mistrz ceremonii, zaczyna nacinanie skóry na klatce piersiowej, plecach i ramionach w taki sposób, by blizny przypominały łuski krokodyla. Wierzy się, że w tym momencie krokodyl połyka chłopca, a kiedy blizny się zagoją, wypluwa go jako mężczyznę. To symboliczne zerwanie z dzieciństwem, pozbycie się krwi dziecka i przyjęcie siły przodka.
Proces jest niezwykle bolesny, a gojenie trwa tygodniami. W tym czasie młodzieńcy uczą się od starszych wiedzy o polowaniu, wojnie, tradycjach i duchach rzeki. Kiedy wreszcie wracają do wioski, ich ciała pokryte są bliznami jak zbroją, a społeczność wita ich jak odrodzonych wojowników. Dla nich te znaki nie są ozdobą, są dowodem, że przeszli próbę, której niewielu spoza ich świata potrafiłoby sprostać. Na wyspie Pentekost w archipelagu Vanuatu na południowym Pacyfiku każdego roku od kwietnia do czerwca w każdą sobotę słychać okrzyki i bębny, a na wzgórzach wyrastają drewniane wieże, wysokie nawet na 30 metrów. To czas Naghol, rytuału, który dla miejscowych jest bramą do męskości i jednocześnie modlitwą o urodzaj ziemi. Młodzi mężczyźni, a czasem nawet chłopcy, wspinają się na te konstrukcje zbudowane wyłącznie z drewna i lian. Na kostki mają przywiązane elastyczne pnącza, odmierzone tak, by podczas skoku głową w dół dotknąć ziemi, symbolicznie zapłodnić ją jak ziarno ignamu, jednego z podstawowych plonów. Wierzono, że im bliżej głowa zetknie się z glebą, tym lepsze będą zbiory. Budowa wieży trwa tygodniami, a dobór lian jest kluczowy. Zbyt sztywne lub zbyt kruche mogą skończyć się tragedią. Skok to nie tylko próba odwagi, ale i manifest więzi z przodkami oraz z samą wyspą. Starszyzna czuwa nad bezpieczeństwem, choć w tej próbie nigdy nie ma stuprocentowej pewności. Dziś Naghol przyciąga również turystów, ale dla mieszkańców wciąż pozostaje przede wszystkim rytuałem przejścia, momentem, w którym chłopiec zostaje mężczyzną, a społeczność wie, że może na niego liczyć. Gdy skoczek wraca na ziemię, wita go ryk bębnów, taniec kobiet i uściski krewnych. Od tej chwili jego imię ma nową wagę. Na indonezyjskiej wyspie Bali, gdzie świątynie wyrastają z tarasów ryżowych niczym kamienne lotosy, istnieje rytuał, który nie wymaga krwi ani skoku w przepaść, a jednak jest kluczowym momentem w życiu każdego balijskiego hinduisty. Nazywa się metatah, czasem mepandes, i polega na spiłowaniu 6 przednich zębów, 4 siekaczy i 2 kłów. Według wierzeń te zęby symbolizują 6 negatywnych cech zwanych sadripu: gniew, pożądanie, chciwość, zazdrość, pijaństwo i dumę. Wygładzenie ich powierzchni jest więc aktem duchowego oczyszczenia, przygotowaniem młodego człowieka do dorosłego życia w harmonii z innymi i bogami. Ceremonia odbywa się zazwyczaj w domu rodzinnym, w obecności kapłana, który recytuje modlitwy i składa ofiary z kwiatów, owoców oraz ryżu na domowym ołtarzu. Kandydat ubrany jest w tradycyjny strój, białą koszulę i sarong, a obok niego siedzi rodzina i bliscy, by wspólnie przeżywać ten moment. Sam zabieg jest delikatny, choć może powodować dyskomfort.
Towarzyszy mu muzyka gamelanu, która nadaje ceremonii rytm i spokój. Po spiłowaniu zębów następuje błogosławieństwo, a młody Balijczyk lub Balijka symbolicznie wchodzi w nowy etap życia, wolny od wewnętrznych demonów i gotowy do pełnienia nowych ról w społeczności. Metatah to nie pokaz dla turystów, lecz intymny, rodzinny akt o głębokim znaczeniu, którego istota pozostaje niezmienna mimo upływu czasu i zmian w świecie. Choć różnią się kontynentem, klimatem i formą, wszystkie te rytuały przejścia mają wspólny rdzeń. Moment, w którym człowiek zostawia za sobą jedno życie i wkracza w drugie. Czasem to ból fizyczny, innym razem symboliczny gest, ale zawsze w obecności wspólnoty, która jest świadkiem tej przemiany. Dla Satere Mawe, Hamarów, mieszkańców Sepiku, wyspy Pentekost czy Bali nie jest to zwykła tradycja. To fundament tożsamości, sposób na zachowanie więzi z przodkami i przekazanie wartości kolejnym pokoleniom. A dla nas, patrzących z zewnątrz, to przypomnienie, że dorastanie nigdy nie jest tylko kwestią wieku. To podróż, w której trzeba udowodnić sobie i innym, że jesteśmy gotowi podjąć nowe obowiązki i ponieść ich ciężar. Jeśli chcesz odkrywać kolejne sekrety świata, zasubskrybuj ten kanał i zostań ze mną. W następnym odcinku opowiem Ci o świętach, które wyglądają tak, jakby pochodziły z innej planety.